Od czego się zaczęło? Zaczęło się od tego, że Egipt fascynuje mnie już od maleńkości. Uwielbiałam wszelkie legendy, historie dotyczące starożytnego Egiptu. Czytałam wiele książek, chociażby Christiana Jacquet, który jest francuskim egiptologiem. I ta miłość do i przygód egipskich była we mnie tak głęboko zakorzeniona, że to było pewne, że kierunkiem, do którego trafię, będzie Egipt. To była tylko kwestia czasu.
Mój pierwszy wyjazd w dorosłym życiu to były narty ze znajomymi w Austrii, gdzie poznałem wspaniałą parę z Poznania, która przekonała mnie do turystyki i dzięki nim zmieniłem swoje życie.
U mnie zaczęło się od Turcji. To był taki pierwszy, większy wyjazd z prawdziwego zdarzenia. To była wycieczka objazdowa, byłam tam ze swoją ciocią i to był czas, kiedy akurat miałam 18. urodziny i to takie niezapomniane przeżycie, raz, że nowe miejsce i piękny kierunek, a dwa, że moja ciocia akurat złamała nogę i ja jako ta, powiedzmy, jeszcze nastolatka, tak no już pełnoletnia, zostałam sama w Turcji na tym wyjeździe, ale i ciocia musiała wrócić do Polski, leczenie i tak dalej, ale poradziłam sobie, byłam dzielna i naprawdę to mnie tak jeszcze bardziej zbudowało chyba i miało na mnie bardzo dobry wpływ i ta Turcja tak trochę zapadła w pamięci, jest w moim serduszku. <laughs>
Czy pamiętacie swój pierwszy wyjazd bez rodziców? Ja tak. Wspólnie z przyjaciółmi zwiedzaliśmy różne zakątki świata. Co ostatnio mnie najbardziej zaskoczyło? Wyspa Phu Quoc. Naprawdę polecam.
Moja pierwsza podróżnicza miłość to zdecydowanie Madera, ale jeżeli mam mówić o takim kierunku, który totalnie mnie pochłonął, to zdecydowanie Tajlandia. Zdecydowanie tak. Już od pierwszego zachodu słońca na plaży i tego klimatu, który temu wszystkiemu towarzyszył, wiedziałam, że to będzie po prostu mój ulubiony kierunek. No i oczywiście gościnność mieszkańców, przepyszne jedzenie, to wszystko sprawiło, że za każdym razem chcę tam wracać.
Tak, to była miłość od pierwszego wejrzenia, no miłość do podróży, no myślę, że zaszczepiła się chyba od tej Turcji faktycznie.
Zdecydowanie tak. Parę miesięcy po tym wyjeździe na narty wyjechałem do Egiptu, później na Teneryfę i wtedy poczułem, że to jest to. To jest ta miłość, to jest ta pasja, to jest to, co chcę w życiu robić.
Tak, poznawanie nowych kierunków, nowych smaków i nowych destynacji wraz z moimi przyjaciółmi, a także solo zawsze dawały mi radość z podróżowania.
Zdecydowanie tak. Powiedziałabym nawet tak, że nawet nie tylko miłość od pierwszego wejrzenia, ale to była podróż pełna emocji.
Na moje 18. urodziny siostra, która doskonale mnie zna i wie, że zawsze fascynował mnie Egipt, z okazji moich 18 urodzin zabrała mnie na moją pierwszą zagraniczną podróż do Egiptu. I oprócz tej pierwszej, tak jakby podróżniczej miłości, którą jest Egipt, tam przeżyłam wiele pierwszych moich podróżniczych ekscytacji, między innymi pierwszy raz samolotem do Hurgady, gdzie nigdy mi się to nie zdarzyło. Wszystko było nowe. Pierwsze <clears throat> nurkowanie na 10 metrach, pierwsze spotkanie z Wielkim Sfinksem i piramidami, odkrywanie historii, tej, o której przez lata czytałam, wreszcie odkryłam na żywo podczas tej podróży. To jest podróż, którą będę wspominać na pewno do końca życia, mega emocjami, właśnie chociażby ze względu na to, że jest to związane z moją siostrą i to, że razem tak jakby mogłyśmy tę podróż odbyć.
Jedzenie, kultura i wolność.
Historia, ludzie i natura.
Myślę, że kultura, smaki i emocje.
Przeżycia, wspomnienia i widoki.
Ludzie, zabawa, przygoda.
Powiedziałabym, że warto zwiedzać, warto pobudzać swoją wyobraźnię i żyć w myśl zasady, że te pieniądze powrócą, a wspomnienia jednak zostaną na zawsze.
Zdjęcia w internecie nie oddają tego, co jest w rzeczywistości i myślę, że Tajlandię po prostu trzeba przeżyć każdymi zmysłami.
Uważam, że powinna sprawdzić to wspólnie z Coral Travel.
Pewnie to, że dopóki sam nie pojedzie i sam tego nie zobaczy na własne oczy, nie poczuje tego klimatu.
Podróżuj i zakochaj się w odkrywaniu świata razem z Coral Travel Poland.